Nie wiem, ja właśnie nie rozumiem tego, to bardzo bulwersuje, bo ja nie, nie rozumiem tego zjawiska. Ludzie, którzy są na stanowiskach, teoretycznie mają duże pieniądze,
Mhm.
nie rozumiem.
Nie wiem, miś moim zdaniem to tak, kto się dorwie do koryta, jak ma dużo, to mu jest ciągle mało i jeszcze więcej i więcej, i więcej.
Kradli na początku, kradną teraz i będą kradli.
Najlepiej by było, żeby rząd się nigdy nie zmieniał, to może ci, co się na, nabiorą wcześniej, to może już później by nie brali.
Także i, i jeden, ten co jest w opozycji, krzyczy, że y, kradnie ten, co, co rządzi. Ale jak kiedyś kradł on, to było w porządku. <laughs> Także to, to...
Także trudno, trudno to wszystko rozgryźć. Dla nas szarych ludzi to jest bardzo ciężko.
Złodzieje są i będą.
Uczciwość człowieka przez człowieka powinna być, a nie, nie tak, że jak się dorwie do władzy, to ile mu się tam da, to nie patrzy, czy partia taka, czy taka, czy w tej partii jest.
Myśli pan, że jakby co innego, a potem
No, obiecanka, od taczanka, biała radość.
A co trzeba zrobić?
Obiecują w ten czas, jak mają wejść na stołek. A jak już siądzie, to ja już się nie znam, ty już to nie twój.
już nie jesteś mi potrzebny.
Uważam, że władza jest y, zawsze podatna na korupcję. Dostają się tam bowiem ludzie o niskich walorach moralnych, nie mają żadnych zahamowań. Władza gwarantuje już im przywileje i duże pieniądze, a, a to im jeszcze nie wystarcza.
Chyba następne pokolenie, które może wyrośnie, jeszcze dopiero co się urodzi, bo tak to przesiąknięci jesteśmy.
Nie myśli pani.
Nawet jak ta korupcja jest, no to jakoś tak się zawsze wywiną z tego. Nikt nie odpowiada, nikt po prostu, ja nie słyszę, żeby tak ktoś bardzo odpowiedział za to, za, za rządy, które sprawował poprzednio, czy tego. Nikt tam nie odpowiedział za to.
Że powinien rząd się poddać cały do dymisji. W innych krajach by tak było, a u nas to nie jest. U nas jeden drugiego chroni, nachapią się, jak to się mówi, nabiorą, przyjdą drudzy, to samo robią, a o ludziach nic. Emerytury czy renty zaniżają albo podniosą po pięćdziesiąt złotych, a sobie takie przywileje mają, takie przywileje.
A ja się nie wypowiadam na takie tematy, bo mnie polityka męczy.
Teraz na razie gadaj. Proszę no. powiedzieć, co sądzi pan o korupcji w naszym rządzie?
No, co, co, mogę, co można sądzić? Negatywnie to wszystko wygląda. No, to.
A dlaczego?
No, okradają nas no, z każdej strony, no co tu dużo gadać. To jeszcze im mało, po prostu kto ma dużo, to jeszcze chce mieć więcej.
Bo apetyt rośnie w miarę jedzenia i mało im, chcą mieć więcej.
Taka jakaś zbiorowa jest odpowiedzialność i to po prostu się rozmywa wszystko, no taka jest prawda. Było tak, że kiedyś zawsze trzeba było coś zakombinować. Może to też tak.
No tak, no, ale to jest wszystko to
Były takie czasy, że to niby się w zakładzie pracowało, to jakby to było niczyje, nie?
Tak.
Tak, to się po prostu...
Tak, to też jest prawda.
tak, To też jest tak, że albo to się wzięło, albo to się tam wzięło, bo to nie było na rynku wiele rzeczy, no to tak.
Jest mi przykro, że, że W Polską rządzą tacy ludzie. Ja mam szóstkę dzieci i musiałem emigrować.
Znaczy, nie toleruję w ogóle jakiejkolwiek korupcji, pomijając, że on, czy ona się dzieje na y, szczytach władzy, y, czy tu na samych dołach, tam gdzie my żyjemy, gdzie prowadzimy ży- życie codzienne. Y, dla mnie jest to nie do przyjęcia i nie do pojęcia, y, a ta korupcja na szczytach władzy to chyba się bierze ze skundlenia polityki. Że ludzie, którzy się tam dostają, nie mają jakiegoś swojego morale. Oni są jakby sami sobie ma, mało warci i ich nie interesuje, żeby prowadzić politykę dla dobra ogółu, robić wszystko, żeby wszystkim ludziom żyło się dobrze. Tylko jak padną tam, to uważają, że się powinni nachapać, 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 bo to jest ich pięć minut w rządzie. A co później będzie? Pomijając to, że przy okazji robią sobie różne układy, nie układziki. I uważam, że dopóki nie będziemy mieli ludzi w polityce przez duże L, nie jesteśmy w stanie nic zrobić.
Czyli sobie jakieś tam nagrody, resort na przykład oświaty, ileś tam siedemset tysięcy milionów na nagrody, prawda, resort sportu też i w zasadzie no za co, prawda?
Tak. Tak.
Nie widać. W służbie, w służbie zdrowia nic się nie dzieje, nie ma na leczenie dzieci, które umierają, prawda, na raka czy dorośli, nie ma pieniędzy dla nich, a tutaj państwo się nagradzają, nie dość, że sobie jeżdżą, prawda, za państwowe pieniądze na wakacje.
Tak. Coraz gorzej. Tak. Tak. No.
No przecież tak jak nawet i w spółdzielni mieszkaniowej, no to też można sobie zniszczyć tam, jak to się mówi, bo to uważają, że to wszyscy za to zapłacą, no i już. A jak się ma domek swój, to już niestety, to już nie tak jest. Mamy to wpojone.